Witamy, witamy się. Dzisiaj będzie Fizzik na Urfiku. Urfik jeszcze chyba tydzień będę. Ej, ładna jest ta Judgment Gale, no. No jest za drugi sezon? Za pierwszy? Już nie pamiętam nawet. Ale Kayn na Urfie, no nie wiem, no zobaczymy, co chłop nią pogra. Czy to widać, gdzie lecimy, nie? Chyba tak czy siak.
Welcome to
Czy nie widać tego? Fizz będzie zabawny bardzo, więc ja lubię zabawne postacie na tym Urfiku.
30 seconds until minions spawn.
No, nikt tu nie przyjdzie, uciekamy. <laughs> Szybszy recall do bazy, no. <laughs> Jak go spizgała, to ty wiesz, że więcej biją na tym Urfie?
Minions have spawned.
Nie wiem, Jhinem jeszcze na pewno sobie chciał pograć na Urfiku. Tego takiego fast, fast, fast Jhina. Fizik będzie bardzo fajny, tylko potrzebuję levelków trochę, więc może na mida powinienem pójść. No nie wiem, co ja zrobię na tego Xeratha. 3 sekundy. No to od spadnięcia się liczy. To jest sam? Junglera mają naprawdę? Bez smite'a? Nie, no pewnie robi dżunglę, ale nie smite'uje nic. No w sumie to ma sens, bo tu są levele cholernie ważne na tym Urfie. Może my też powinniśmy, nie wiem. No ile mam do tego kraba na przykład robić? No jakbym miał coś innego niż to. No, to nie ma sensu. <laughs> Może na drugim, trzecim poziomie. Hecarim na pewno ma sens, bo może na drugim poziomie coś takiego robić.
Been slain.
Już nie, no umarł ma 0 CS-ów, to nie wiem, gdzie ten Hecarim jest. Ale tutaj dżuki są.
An ally has been slain.
Ma barierę pewnie, no właśnie.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Kozak Caitlyn, ładny. Miałem agro, musiałem slashować. No nie wiem, jakbyś w moją stronę uciekała, to może. Dajcie, że ci level, póki Caitlyn nie ma.
No nie, już wraca szybko. O, teraz mogę ich junglować w sumie. Walka z krabem, część druga.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Jest okej. Nie ma tragedii na razie. Będziemy sobie w Protobelta.
Double kill.
Tylko trochę levelów tracę, nie? Ale to się zdarza. Czemu jest sam na tym topie? Są nudy, jak jest sam. Nie chcę tam być, jak jest sam ten Zeref. Ja bym wolał łapać level niż Caitlyn, jeśli mam być szczery.
Unstoppable. Double kill. You have slain an enemy. An enemy has been slain. An ally has been slain. Double kill.
Ładnie. Jeszcze plejcik, piękność. O, bez erki go nie zabiję. A czy potrzebuję Protobelta i Zonię, nie? I potem będzie kozak, bo wcisnę sobie E, spadnę z E, wcisnę Zonię i znowu pójdę sobie w E. Czyli w sumie jak na rankedach Fizzem. No nie. A moje Q? Co się z moim Q stało w takim razie? No właśnie, <laughs> że też go przejechałem. Jak Caitlyn będzie spamować z tego cały czas, to jest dobre. A zróbmy tak, bo musimy Lichbane'a teraz złożyć. I to świniarze. Chyba next level Fizz mnie uczył Fizzem grać.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Ciekawe, czy Fizz grał Fizzem na Urfie. A na bocie widzę, że fajna zabawa. Co tam jest na bocie, że taki wpierdzie wpuszczają? Ta Kayle właśnie, lol.
Idziemy do pani Riven? Tylko ona ma stuna i może mi moje Q przerwać. To się wyminęliśmy? Chyba mnie widziała, nie wiem, tak dziwnie jakoś poszło. Ahri Scale tak niszczą bota, co tam, o co chodzi? No to trochę jest ryzykowne. Nie wiem, przefreszowałem te trochę. Co chłop się rozpuścił. <laughs> No jest helikopter. Ej, ale urfy mnie bawią, śmieszne są. No nie, Rybson nie wszedł. W kół Zerafa wleciałem. Mi się wydaje, że to tanki są lepsze. Taki Mundo na przykład jest lepszy niż jakiś full damage, jakaś postać. Jeszcze zależy co na co gra, nie? Ale tak patrzę, to tak jest chyba. Nie będą nie resisty spamować, że trzeba będzie Voida rushować. Jak mam szansę na całego Lichbane'a, to sobie nie odmówię. Dawać, bijemy się. Koń jest na dole, to muszę zemstę konia zrobić. <gasps> Pierwsza wykonała cios, spamowałem, ale nie zdążyłem. A jak rzucił Ignite'a, to bym ją zabił teraz. <laughs> Jest głupiutki.
Ally has been slain.
Czy ja chcę złożyć penetrację? Chyba chcę. A butem najpierw sobie poczekam. Dawaj, Kayle, erkuj. A nie masz. No koń to jeszcze wykaruje pewnie jakimś cudem magicznym. Idę na górę sobie expo sfarmić.
An ally has been slain.
Ile teraz ma to cooldown? 2 sekundy.
Enemy has been slain.
O, jakby to działało od tego trzymania w powietrzu, bo jak Fizzem się możecie tak zawiesić w powietrzu. No to jest zabawa, no ja wolę iść do zabawy. No w sumie zawsze tak w Urfie było, że ten kto pierwszy cios wykonał, ten wygrywał.
Fajnie, że jest nieśmiertelny ten koń. Adaptive hełmik. Nie dostaje obrażeń. Nie widziałem tego adaptive'a. Taką wankę wszedł. Oj, konie nieśmiertelne na tych. Nic tam Dziankę i Zerafa niszczyć. No to w sumie się 3 razy początek wypierdzielimy po prostu. No to Anka teraz zemstę dostaje na ryj, jakby co.
Enemy is dominating.
Fajne egzościki na Urfie grane są.
An enemy has been slain. Rampage. An ally has been slain.
Oni Kazika mają w ogóle, a teraz przyszedł dopiero, dobra. Spóźniony chłop trochę.
An ally has been slain.
No traf to małe dziecko zapieprzające. No mi wybombi. A niedźwiedzia mi wybombi.
Godlike.
Nie, na pomoc.
Has been slain. You have been slain. Enemy double kill.
Full tank, by the way. Full tank. Ale E użyłem, nie? To nie jest tak, że E użyłem czasami? Fajny fleszek, koń. Ale jeszcze przeżyję oczywiście.
You have been slain.
Fajny koń, nieśmiertelny.
An enemy has been slain.
<laughs> Dobra, Caitlyn, co on tutaj robił na bocie już?
Legendary.
Ej, Cait trochę zabawę psuje na tym trybie, no. Cait trochę psuje zabawę. Bo jeśli masz coś, czego nie możesz zabić, to trochę jest niefajnie.
Has been slain. Your team has destroyed a turret.
Ten Fizz jest taki se. Myślę, że będzie ciekawszy. Znaczy jest okej, no tylko dostanę stuna na ryj, to przecież nic nie zrobię, no. Nie zdążę na tego E rzucić. A oni mają takie instantowe ceceki, że szkoda gadać. Nie wiem, czemu ta Ahri ma 22 kile.
An ally has been slain. Your team destroyed an inhibitor.
No.
No co jest? Przecież słyszałem, no.
Killing spree. Shut down. Double kill. Rampage.
Zassałem trochę tą końcówkę, no ale nic. Nie wiem, nieśmiertelny chłop koń z adaptywem. Może zagramy sobie jakiś tankiem, co? Nexta. Popatki.